Witam Was, drodzy, Adam Miarka na kanale Chwila z Bogiem. Nawrócenie łotra. Czytając opisy tego, co działo się na krzyżu w różnych Ewangeliach, możemy mieć pewien dylemat, dlatego że opisy ewangelistów różnią się. W Ewangelii Marka i Mateusza czytamy, że obaj złoczyńcy ukrzyżowani z Chrystusem urągali mu. Niechże Chrystus, Król Izraela, zstąpi teraz z krzyża, abyśmy ujrzeli i uwierzyli. Także i ci, co z nim byli ukrzyżowani, urągali mu. Tak zapisał to Marek. Tak samo urągali mu złoczyńcy, którzy z nim razem byli ukrzyżowani. To jest sprawozdanie Mateusza. Myślę, że każdy z nas historię łotra kojarzy jednak ze sprawozdaniem Łukasza. Wtedy jeden z zawieszonych złoczyńców urągał mu, mówiąc: czy nie ty jesteś Chrystusem? Ratuj siebie i nas. Drugi natomiast, odezwawszy się, zgromił tamtego tymi słowy: czy ty się Boga nie boisz, choć taki sam wyrok ciąży na tobie? Mamy tutaj pozornie sprzeczne opisy. Musimy jednak pamiętać, że całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Pismo całe jest natchnione i te opisy nie są ze sobą sprzeczne, one się wzajemnie uzupełniają. To, co stało się najwyraźniej, to do pewnego momentu obaj złoczyńcy urągali Chrystusowi i na tej części wydarzeń skupia się opis ewangelisty Marka i Mateusza, ale od pewnego momentu stało się coś, że jeden z łotrów nawrócił się i zaczął upominać tego drugiego, który nadal urągał Chrystusowi, i zaczął prosić Chrystusa i przedstawił prośbę, która została spełniona. Taka ciekawa myśl i ciekawy komentarz do tych wydarzeń jest w mojej ulubionej książce Życie Jezusa. Na sali sądowej i w drodze na Golgotę człowiek ten, czyli nawrócony łotr, przebywał obok Jezusa. Słyszał oświadczenie Piłata, żadnej winy w nim nie znajduję. Zauważył jego boską postawę oraz jego pełne litości przebaczenie udzielone dręczycielom. Na krzyżu słyszał, jak najwięksi dostojnicy kościelni wyrzucali z siebie złośliwe słowa ośmieszające Jezusa. Widział, jak kiwali głowami nad Zbawicielem. I to doprowadziło go do nawrócenia, gdy zauważył jego boską postawę oraz pełne litości przebaczenie udzielone dręczycielom. Wtedy jeden z zawieszonych złoczyńców urągał mu, mówiąc: czy nie ty jesteś Chrystusem? Ratuj siebie i nas, pisze Łukasz, ewangelista. Drugi natomiast, odezwawszy się, zgromił tamtego tymi słowy: czy ty się Boga nie boisz, choć taki sam wyrok ciąży na tobie? Na nas co prawda sprawiedliwie, gdyż słuszną ponosimy karę za to, co uczyniliśmy. Ten zaś nic złego nie uczynił. I rzekł: Jezu, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do królestwa swego. Ten człowiek prosił o to, aby mógł być zbawiony. I Pan Jezus powiedział i rzekł mu: zaprawdę powiadam ci dziś, Tak moglibyśmy powiedzieć, Pan Jezus koncentruje się, ja ci dziś mówię, dziś, kiedy nie wyglądam jak król, dziś, kiedy nie wyglądam jak zbawiciel, dziś, kiedy wyglądam jak złoczyńca ukrzyżowany razem z tobą, ja dziś zapewniam cię, będziesz ze mną w raju. Łotr zdecydował się na zbawienie w ostatniej chwili. Mamy jeden taki przypadek opisany w Biblii, takiego zbawienia w ostatniej chwili. Nie czekajmy na ostatnią chwilę, powierzmy nasze życie Bogu już dzisiaj. Do tego zachęca nas Biblia w liście do Hebrajczyków. Dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie się serc waszych. Łaska Boża jest dostępna, dopóki żyjemy, ale nie zostawiajmy tej najważniejszej w życiu decyzji na ostatnią chwilę. Niech Bóg was obficie błogosławi. Zapraszam również na kanał YouTube Żyjąc Każdym Słowem. Zapraszam do oglądania, polubiania, komentowania, subskrypcji kanału. Szczególnie polecam również poniższe filmy. Do zobaczenia na kolejnym programie. Pozostańcie z Bożym pokojem. Amen.